Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie. Widzicie, jaka regularność? Jestem w każdym tygodniu. Zobaczcie, jaką mam piękną piżamkę. Trochę popatrzyłam w lustro i stwierdziłam, że wyglądam jak pani pielęgniarka, ale jest super cute. Ma piękne serduszko. Zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Jest tak piękna pogoda, że dosłownie jak tylko wstałam rano, co nie było zbyt przyjemne, bo w zasadzie obudziła mnie budowa po godzinie szóstej, ale jak już później wstałam, zobaczyłam to piękne słońce, to autentycznie chce mi się żyć. Jest przepiękna pogoda i jest bardzo ciepło. Otworzyłam sobie właśnie balkon. Psiaki już, słuchajcie, mają ten swój rytuał i oni już myślą, że jest lato, więc skakują na te fotele, na które zawsze wskakują co roku. Już się tam dzisiaj opalały, więc y, naprawdę jest zupełnie inna energia, kiedy jest takie słońce i kiedy jest ciepło i człowiekowi po prostu chce się robić wszystko. Więc dzisiaj mam bardzo fajny dzień. No i co? Zacznijmy tego vloga! No to oficjalnie mamy dzisiaj Dzień Psa. Nie mamy, ale dla nich to jest Dzień Psa. Zobaczcie, co oni są uradowani. Przyszedł psi bufet. Bogdan się już nie może doczekać. To jest po prostu najlepsza paczka ever dla moich psiaków, więc zobaczcie, odpakujcie razem ze mną, jak oni się cieszą i zawsze tutaj myszkują. Twoje ulubione smaki! Więc słuchajcie, psi bufet dla nas jest idealnym rozwiązaniem, dlatego że niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, w którym mieście, w którym salonie, ten psi bufet zawsze do nas przychodzi. I dzisiaj zaskoczył nas pan kurier, bo miał być trochę wcześniej, już zdążyliśmy pójść na spacer i dostałam telefon, że psi bufet czeka, więc idealnie. Po prostu po spacerze psiaki sobie zjedzą coś pysznego. Już zresztą mamy jedno opaka- opakowanie rozmrożone i psi bufet ma, z tego co pamiętam, aż osiem smaków. Natomiast my nie zamawiamy wszystkiego, dlatego że e, moje psiaki nie mogą jeść na przykład drobiu i wieprzowiny, ale mamy tutaj tak, wołowinę, jagnięcinę, prosię, rybka, indyczy kąsek, kurcze pieczone, liznę dziczyznę i kaczapara. I my zawsze zamawiamy rybkę, dziczyznę i jagnięcinę i po prostu Frania uwielbia rybkę. Po prostu Frania jak czuje tą rybkę, to ona się cała trzęsie. A ostatnio Bogdana ulubionym smakiem jest jagnięcina, więc oni lubią Coś zupełnie innego, natomiast i tak wszystko im smakuje. Oni po prostu się, słuchajcie, na to rzucają, oni uwielbiają to jedzenie. A tutaj nowość i pierwszy raz w sumie to widzę. I tutaj mamy gryzak dentystyczny dla psiaków. I zobaczcie, to jest tak świetnie zapakowane i zawsze kiedy to do mnie dociera, to zobaczcie, to wciąż jest zamrożone i możemy sobie od razu przypakować do zamrażarki, ale ja zazwyczaj robię tak, że kilka sobie e, sztuk zostawiam i później trzymam w lodówce. W momencie, w którym już otworzycie taką saszetkę, to możecie trzymać ją w lodówce aż siedem dni, więc e, taka forma żywienia zwierzaków jest naprawdę bardzo wygodna i to jest super, że w zasadzie e, to jedzenie mają w każdym salonie, w każdym możliwym miejscu, w którym przebywam, a nawet jeżeli zapomnę, to po prostu zamówię i przyjdzie mi na następny dzień do domu. To działa dokładnie tak, jakbyśmy, nie wiem, mieli subskrypcję na Netflixa, albo gdybyśmy sobie dla siebie zamawiali catering. Po prostu wystarczy, że zapłacimy i możemy zmieniać dowolnie adres, więc dla nas jest to po prostu idealna opcja.
Street lights in my
Mam dla Was kod zniżkowy i z kodem Frania czterdzieści otrzymacie czterdzieści procent zniżki na dwa pierwsze zamówienia.
Yeah, you're bad for me like a bad pill. No, I shouldn't do it. No, I won't get through it. Red light.
A ja jestem zebrana, przyjechałam już właśnie pod salon, było takie piękne słoneczko po drodze. A ja idę do Oli i idę na kaszmirową keratynę, dlatego że ostatnio moje włosy są dość suche i też Wam mówiłam, że trochę mi wypadały wcześniej, teraz już na szczęście przestały, ale mam czas wolny, więc lecę, a później idę na coś, przez co trochę się stresuję i to słońce wcale nie pomaga mi, żeby nie mieć tego stresu, ale to później Wam popowiadam. Pozałatwiałam wszystko po kolei, najpierw włosy, pielęgnacja, idę na swój ulubiony zabieg, więc będę się troszkę relaksować, a później lecimy w jeszcze jedno bardzo, bardzo ważne miejsce, no chyba że zdążymy jeszcze na ćwiczenia, byłoby fajnie, ale dzisiaj dzień na spontanie. To jest czas teraz dla mnie, ja się będę regenerować, nic nie będę mówić, przekazuję głos mojej Oli, która Wam wszystko opowie, co tutaj się będzie działo na moich włosach. Wpadła na super pomysł, żeby zrobić peeling. Tylko tyle powiem i już się zamykam, już nic nie mówię i po prostu idę spać i się relaksuję.
Cześć, jestem Ola i dzisiaj mam na swoim fotelu Sylwię. Zadbamy o jej włosy. Zrobimy peeling skóry głowy, przez to, że Sylwia ostatnio dużo miała eventów i często robiła sobie ulizane fryzury i używała różnych żeli, lakierów i tak dalej. Więc fajnie sobie oczyścimy tą skórę głowy i zrobimy kaszmirową keratynę, żeby zadbać o połysk włosów, nawilżenie i elastyczność.
Następnym etapem będzie nakładanie fluidu kaszmirowego, który nam uszczelni łuskę włosa, nawilży. Będą włosy elastyczne, zdrowe i piękne.
I teraz mnie rozśmieszyli i powiedzieli, że wyglądam jak U F O, więc tutaj mam dziwny sprzęt nad swoją głową i ten sprzęt sprawia, że włosy się suszą bardziej naturalnie, nie tak radykalnie mocno jak za pomocą suszarki. Dzięki temu po prostu ten produkt będzie się wtłaczać we włosy dłużej i zachowa swoją e, świeżość na dłużej, żywotność będzie dłużej w łusce, więc włosy będą wypielęgnowane, a każdej kobiecie zależy na tym, żeby ta pielęgnacja utrzymywała się w włosie, wiadomo, jak najdłużej, nie tylko tydzień, dwa, a ta pielęgnacja akurat utrzymuje się między sześć a osiem tygodni, więc całkiem fajna sprawa, to jest moja jedna z najulubieńszych pielęgnacji. A teraz jeszcze przy okazji weszłam sobie na swój film, ponieważ w jednym z poprzednich vlogów zadałam Wam pytanie podczas robienia wielu rzeczy, co teraz trzeba zrobić. I chodziło mi o to, że trzeba poskładać górę prania, które się piętrzy na mojej szafce i bardzo często Wam o tym mówię, że to jest po prostu moja zmora, że tych ubrań przybywa, jest coraz, coraz więcej. I właśnie starałam się wybrać mm, najbardziej pasujący komentarz i powiedziałam, że pierwsza osoba, która napisze, dostanie ode mnie prezent. I słuchajcie, miałam tutaj nie lada wyzwanie, dlatego że jest komentarz pranie i sądzę, że tej dziewczynie chodziło o to, żeby poskładać to pranie, ale też pranie można by było zrobić, czyli wiecie, wrzucić do suszarki. I tutaj wybrałam najbardziej pasujący komentarz i dziewczyna napisała: włosy się będą wbijać w ten dywan. A propos mojego komentarza, bo zabrakło mi słowa, chodziło o <laughs> słowo wbijać. I napisała, że trzeba poskładać pranie i to jest najbardziej pasujący komentarz do tego, co miałam na myśli. Po prostu chodziło mi o to, że ja zwykle jak robię pranie, to później je zrzucam na półkę i przed łóżkiem po prostu rośnie mi góra, góra, góra i w pewnym momencie ostatnio miałam już takie wrażenie, że przebije się do góry do sąsiada, ale zmotywowaliście mnie do tego, żeby posprzątać, więc tutaj wklejam ten komentarz i bardzo proszę, abyś odezwała się do mnie na Instagramie i żebyś po prostu dała potwierdzenie, że to konto na YouTubie jest Twoje i prześlę Ci coś fajnego. Więc dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, a teraz będę się chillować, relaksować i czekam na pizzę, bo zamówiłam cztery różne pizze i będziemy jeść, będziemy pałaszować, bo już po prostu się nie mogę doczekać, jestem mega głodna i mam nadzieję, że tutaj zdążę zjeść, póki tu siedzę, bo będę tu siedzieć jakieś pół godziny, więc teraz chillera. Szybciutko nagrywamy pizzę i jemy. Robimy przebitkę i jemy, bo już się nie możemy doczekać, wszyscy głodni i wszyscy tutaj zaraz zasiądziemy jak jedna wielka rodzina, jak dwunastu apostołów i będziemy jeść. Dwunastu apostołów jadło, na pewno coś jadło, więc my też będziemy jeść. Proszę bardzo. Nas jest mniej niż dwanaście dzisiaj? No co ty, przecież jeszcze Adi jest? No jeszcze są klientki. Dobra. Pięknie, jemy.
I ostatnim etapem naszej pielęgnacji jest laminacja włosów, która nam domyka łuskę włosa.
Cały dzień się stresowałam przed usuwaniem tatuażu. Idę w końcu usuwać tatuaż. Słuchajcie, zebrałam się tak bardzo, nie lubię tego tatuażu, on mi tak strasznie przeszkadza i jakoś tak mam wrażenie, że ten tatuaż był taki bliski mojemu sercu, dlatego że to jest pierwszy tatuaż, jaki w ogóle miałam zrobiony. Natomiast człowiek się zmienia i też sentencje gdzieś tam, które wypisujemy sobie na ciele, się zmieniają, zmieniają się nasze poglądy, nasze podejście do życia i do świata. I po prostu mam wrażenie, że ten tatuaż już nie jest zgodny ze mną i jeszcze ta czcionka jest tak mocna, tak charakterystyczna, że powiem Wam, że naprawdę bardzo mi to przeszkadza i zawsze jak robiłam jakieś zdjęcia, cokolwiek, to po prostu starałam się ukryć ten tatuaż. Czy to za sprawą właśnie jakiejś marynarki, jakiejś bluzki, koszulki, czegokolwiek, czy nawet pościeli, jak robiłam zdjęcia, bo naprawdę ten tatuaż gdzieś tam mi wadził i bardzo mocno rzuca się w oczy i mam wrażenie, że nie pasuje do mnie, do takiej mojej delikatnej, subtelnej urody. No nie pasuje ten tatuaż i po prostu tak źle się czułam z tym tatuażem, ale ciężko mi się było zebrać, dlatego że ja już byłam kiedyś na konsultacji i w miejscu, w którym byłam na tej konsultacji, powiedzieli mi, że prawdopodobnie to będzie tak, że ja usunę ten tatuaż, ale na jego miejsce będę musiała zrobić inny, większy, żeby zasłonić ten cień, który powstanie z usunięcia tego tatuażu. I stwierdziłam, nie, ten tatuaż już i tak dla mnie jest dość duży i jakbym miała zrobić jeszcze większy, to po prostu na tej rączce, na tym patyku po prostu on się będzie rozlewał i będzie tworzył jakąś taką wielką plamę, więc już stwierdziłam, dobra, zostawiam już tą kreskę, ale gdzie mogłam, to chodziłam tak, żeby tego tatuażu nie było widać. Więc bardzo się cieszę, że w końcu się zmobilizowałam i będę zastanawiać się, co dalej zrobię z resztą tatuaży, bo nie lubię tych tatuaży, które mam. Są tatuaże, które lubię i na przykład to jest tatuaż na stopie, dlatego że on przypomina mi o mojej babci i, i w zasadzie zrobiłam ten tatuaż po śmierci mojej babci. Lubię też ten tatuaż, ponieważ on jest taki bardzo dla mnie radosny. Natomiast ten no kompletnie po prostu nie przemawia za mną i cieszę się, że po prostu mogę spróbować go usunąć. Boję się niesamowicie bólu, dlatego że wczoraj koleżanki mnie niesamowicie nastraszyły, choć moja siostra Natalia miała usuwany tatuaż i powiedziała: Sylwia, będzie dobrze, to nie jest takie straszne, jak się wydaje. W ogóle też śmiesznie, że do Was mówię tutaj z poziomu akademii. Jak prowadzę szkolenia, to tutaj siedzę i tłumaczę coś ludziom i tak właśnie jak patrzę w podgląd, to czuję się tak oficjalnie, przemawiam do Was.
No ale właśnie Natalia powiedziała, że nie boli to aż tak bardzo i że wolałaby przeżyć ten ból jeszcze raz, niż po prostu mieć ten tatuaż, który miała, więc ja też podejdę tam właśnie do tego z, no, z czymś takim, wiecie, że będę miała po prostu takie zdanie, że dobra, nieważne co będzie, ważne, że powoli będziemy go usuwać. Jestem ciekawa, ile będę potrzebowała sesji. Myślę, że z dziesięć, dwanaście, bo on jest dość ciemny, jest dość zielony, jest też bardzo głęboko wbity i kurde no... No nie wiem, co ja miałam w głowie. No ja nie wiem, co ja miałam w głowie, robiąc ten tatuaż. On jest po prostu tak wielki dla mnie. I na przykład ten tutaj tatuaż, on jest fajny, też jest szerszy powiedzmy, ale bardzo go lubię. Natomiast no, ten napis mi przeszkadza i, i stwierdziłam, że trudno, że muszę po prostu zaryzykować z tym usuwaniem, choćby mi został prześwit, to będę próbować do utraty tchu, że tak powiem, i będę usuwać ten tatuaż. Orientowałam się już sesję, wiem, że się wykonuje co dwa miesiące, więc myślę, że dość sporo czasu mi upłynie, zanim zobaczycie, że znikł. Mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, teraz napiję się jeszcze szybko herbaty i lecimy! Od rana się stresowałam. Trzymajcie kciuki za mnie. Trzymajcie kciuki, żebym przeżyła ten ból. Let's go!
Ważne, żebyś na przykład nie przykrywała tego miejsca czymś, pamiętała o chłodzeniu, żeby to miejsce się po prostu nie zagotowało na przykład.
Pani profesor, jestem przygotowana na usuwanie. Mam super sexy okulary i trzymajcie kciuki za mnie, żebym przeżyła i żeby jakoś to było, żeby mi się szybko usunął tatuaż, bo ból przeżyć to przeżyję, nie chcę tego tatuażu, więc działamy.
Trzy, dwa, jeden. Jak było?
E, w porządku. <laughs> Czekam, czekam na dalszy ból, dlatego że przy pierwszym na pewno boli mniej, a później jak już będzie kilka razy w tym samym miejscu, to będzie bardziej.
Dobra, no to lecimy.
Nie mogę uwierzyć, że jestem już po. Jezu, po prostu tak długo się zbierałam, żeby usunąć ten tatuaż, a się okazało, że w ogóle nie ma się czego bać. Po pierwsze, nie boli to tak strasznie, jak straszyły mnie koleżanki. Po drugie, słuchajcie, to trwało czterdzieści sekund. Autentycznie czterdzieści sekund i ja po prostu tak strasznie nie lubiłam tej mojej ręki i zawsze zakrywałam to po prostu czym tylko mogłam, a się okazuje, że po prostu wystarczy rozpocząć sesję usuwania i będziemy się czuć ze sobą dobrze. A najlepiej to w ogóle nie robić tatuaży. Szczerze, teraz w tym momencie naprawdę nie zrobiłam już żadnego tatuażu, bo to jest jednak coś, co zostaje z nami do końca życia, a po prostu wiem po sobie, jak człowiek się zmienia na przestrzeni lat. Dzisiaj nam się podoba to, za dwa lata podoba nam się to. Słuchajcie, ten tatuaż naprawdę miał dla mnie ogromne znaczenie, ponieważ ja identyfikowałam się z tymi słowami, które są tutaj na tym tatuażu. A teraz mój światopogląd się trochę zmienił i po prostu już mi nie pasuje. Więc zastanówcie się dziesięć razy, czy zrobić tatuaż, czy nie.
Wróciłam właśnie do domu i chłodzę swój tatuaż. I powiem Wam, że naprawdę całkiem nieźle to zniosłam i byłam nastawiona na coś zupełnie innego, mimo że moja siostra mówiła mi, że nie będzie tak źle, to i tak się bałam, bo tak jak mówiłam, nastraszyły mnie koleżanki i cały dzień myślałam o tym usuwaniu tatuażu. Ale bardzo się cieszę, on jest teraz w ogóle trochę ciemniejszy niż wcześniej, dlatego że tak zawsze jest, że ten pigment wychodzi na zewnątrz, ale mega się cieszę, jestem z siebie dumna, że się za to zabrałam, ponieważ jest to coś, co mi przeszkadzało, czego nie lubiłam, co zakrywałam i teraz może jest szansa, że tego w ogóle nie będzie. Oczywiście to jest proces, ja będę sobie chodzić, będę w tym regularna, będę oczywiście dbać o tą skórę, będę teraz chłodzić, tak jak Pan mi tutaj właśnie zalecał. I cieszę się, że mam ten pierwszy krok już za sobą. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj. Ja teraz muszę po prostu chwilę odsapnąć. Dzisiaj miałam strasznie dużo emocji, bo gdzieś tam cały czas to miałam w głowie. Dzięki, że byliście ze mną i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!